Artur Mazur, Klatka po klatce. Jesteśmy na premierze filmu o Arturze Szpilce. A ze mną człowiek, który był w szatni Artura, był blisko Artura i jest jako jeden z nielicznych pewnie już po seansie, chociaż my jesteśmy przed. Jakie były wrażenia, kiedy oglądałeś, Mateusz, ten film? No i dobry wieczór przede wszystkim.
Dobry wieczór. No, na pewno wzruszenie, na pewno retrospekcja, na pewno gdzieś powrót do tych takich istotnych momentów, które zapamiętałem z życia sportowego Artura, bo też sporo rozmawialiśmy o życiu prywatnym, więc akurat dla mnie pewnie większość tych historii była już znanych. Natomiast na, na pewno gdzieś te sceny z dzieciństwa, te kręcone taką kamerą amatorską, V H S-y, one na mnie zrobiły wielkie wrażenie, bo no, Artur się nie zmienił. Ja myślę, że on pozostał... Tak.
Bajerka tam, nie? Przy komunii.
Bajerka cały czas przy komunii, pozostał takim samym chłopakiem, szczerym, otwartym, odważnym, czasami niesfornym, bo, bo taki jest Artur Szpilka. Natomiast no, Artur zawsze był kolorowym ptakiem, zawsze był barwną postacią i ja mam pewnie mnóstwo z nim wspomnień związanych z poszczególnymi e, walkami, historiami. Każda gdzieś tam miała swoje, swoje tło, miała jakieś swoje drugie dno. No mnóstwo było takich historii, no pewnie których nie ma w tym filmie, a, a ja miałem okazję je z Arturem przeżyć.
Reżyser nie wiedział, do których drzwi zapukać.
No, to, wiesz co, no, no w sumie tak sobie dzisiaj pomyślałem, oglądając ten film, że na pewno by to wspomogło, nazwę to taki obyczajowy rys różnych, różnych walk.
Co mi się podobało w tym filmie, to jest film o człowieku, który dużo wygrał w życiu, ale być może jeszcze więcej przegrał. Nie jest wymuskany ten film. No, słowa Zbigniewa Rauby, który mówi, że co to za kariera zawodowa, wszystko w łeb. Czy ty z tak postawioną tezą się zgodzisz, czy nie?
No nie zgodzę się, bo przede wszystkim pamiętajmy o tym, że Artur miał warunki do wielkiej kariery w kategorii junior ciężkiej. My tutaj mówimy o kośćcu, na którym są gdzieś tam nałożone mięśnie i to była kategoria dziewięćdziesiąt kilogramów, siedemset gramów. Wizyta w sanatorium spowodowała, że Artur przytył te dwadzieścia trzydzieści kilogramów i potem już mu było bardzo ciężko wrócić do tej kategorii junior ciężkiej. Wtedy, wtedy pamiętajmy, że nie istniała kategoria Bridger, która jest no, generalnie bardzo osobliwym tworem organizacji W B C i teraz już W B A. Natomiast Artur postanowił, że, że będzie mierzył się w następnych walkach w kategorii ciężkiej. Nie unikał wyzwań, szukał tych wyzwań, zaczepiał, tak jak Briana Jenningsa na Twitterze, wykrzyczał tę walkę.
Wykrzyczał tę walkę.
Potem pamiętam no jednak gigantyczne rozczarowanie związane z tym, co wydarzyło się w Madison Square Garden Theater i byłem na tej walce, pamiętam do dziś tę rozgrzewkę tak naprawdę zrobioną w, nie wiem, w, w charakteryzatorni. To był taki malutki pokoik, gdzie ja tak naprawdę stałem w drzwiach, a Fiodor Łapin rozgrzewał Artura Szpilkę do walki. I widać było, że ucieka wtedy z niego to życie z każdą rundą. A Jennings był szczelny, był, był po prostu analityczny, nie spieszył się w tej walce, był bardzo cierpliwy i ostatecznie Artura pokonał.
Fajne walki z Mike'iem Molo, które dały nam bardzo dużo emocji. Wyczekiwanie na starcie z Tomkiem Adamkiem. Niezależnie od formy Tomka, to Artur do tej walki był świetnie przygotowany taktycznie przez trenera, doskonale fizycznie. Wygrał i to mu otworzyło, prawda, jakąś tam mm, drogę do Stanów Zjednoczonych. Tam, tam też oglądałem go w wielu walkach, no i puentą oczywiście jest to starcie z Deontayem Wilderem, prawda?
No i odbijemy się od słów drugich trenera Zbigniewa Rauby. Nazwał decyzję o wzięciu tej walki idiotyczną. Czy ty tak uważasz, czy nie? Wiemy, co się działo w ringu. Wiemy, że do piątej rundy Artur prowadził w tym pojedynku.
Nie nazwę idiotyczną, ponieważ no, to jakby nazwać idiotyczną decyzję Andrzeja Gołoty, że bierze walkę z Lennoxem Lewisem po dwóch bataliach z Riddickiem Bowe. To po prostu jest prestiż, pas mistrza świata, wielka kasa gdzieś w grze związana z tą walką, pełna hala Barclays, mnóstwo Polaków, wielkie oczekiwania, taka naprawdę nadzieja Artura, że, że on tej nocy dokona czegoś wielkiego i zostanie pierwszym polskim mistrzem świata kategorii ciężkiej. Także Artur tę walkę rozgrywał bardzo dobrze do pewnego momentu, natomiast miałem takie wrażenie, oglądając ten pojedynek, że od piątej rundy Wilder szukał, szukał tej prawej ręki, czekał, tego, czekał na to wejście cios na cios i się po prostu doczekał. No i potem ten dramat, e, brak przytomności, nosze, szpital, ale myślę, że mogę zdradzić jedną historię, że mm, ja czekałem długo na Artura w hotelu, czy on przyjedzie ze szpitala, bo były takie różne komunikaty, co dwie godziny, czy co godzinę, przyjedzie, nie przyjedzie, zostawiają go na noc, nie zostawiają go na noc. I Artur, i Artur przed tą walką przygotował takiego dwukilogramowego tatara, który był u niego w lodówce na świętowanie Mistrzostwa Świata. No i my tak, tak naprawdę nie wiedzieliśmy, czy, czy, co mamy robić, czy mamy na niego czekać, czy możemy gdzieś tam z Andrzejem Fonfarą dołączyć do jego, do jego grupy i posiedzieć trochę wieczorem w tym, w tym Nowym Jorku. Jak dostaliśmy już definitywną informację, że Artur nie przyjeżdża, to przełączyliśmy się z Robertem Szegdą, moim operatorem, do tej biesiady. No i nagle mija godzina i staje w takim wdzianku szpitalnym Artur Szpilka, my w szoku, więc zrobiliśmy ten wywiad na gorąco, potem poszliśmy do niego do apartamentu i, no i ten tatar został też zjedzony, mimo że, mimo że Artur nie założył tej nocy, tej nocy pasa. No i potem już wiadomo było, że w kategorii ciężkiej dla zawodnika, który nie ma tego naturalnego kośćca, to, to szczególnie odkładają się te ciosy. I, i Artur no, bardzo często był otwarty w tych walkach. Taki pierwszy moment kryzysowy powodował, że on troszeczkę taką tracił kontrolę taktyczną, że opadały te łapy, jak, jak mówił Fiodor Łapin, że gdzieś się broda unosiła i, i był narażony po prostu na ciężkie ciosy.
No myślę, że niepotrzebna to była walka z Chisorą, bo, bo w zasadzie wiedzieliśmy, że nawet jeśli Artur jest szybszy, ma trochę więcej skill, skillsów, to, to Derek jest twardy, to Derek się nie przewróci, to ma głowę z betonu, a jak trafi, to było wiadomo, jak to się skończy w drugą stronę. No i potem Artur gdzieś ma te swoje zawirowania, e, zaczyna karierę w M M A i, i na razie w niej trwa.
I o tym e, teraz już na koniec porozmawiamy. Powiedziałeś Tatar. No on zapowiada, że walka z Michałem Martinkiem to będzie krwisty Tatar pełen surowych jaj. To jest matchmaking odważny czy bezpieczny w przypadku e, Szpilki?
Właściwy. Właściwy, bo no w zasadzie trzeba by się zastanowić, czy Artur chce się bić tylko, nazwijmy to w cudzysłowie, ze sportowymi celebrytami, czy Artur będzie szukał zawodników, yy, powiedziałbym, jednowymiarowych, mimo wszystko, czy Artur spróbuje swoich sił z zawodnikami rankingowymi M M A. No i myślę, że to jest taka pierwsza próba z zawodnikiem rankingowym i, i, i po tej walce dostaniemy dużo odpowiedzi. To znaczy nie, czy Artur Szpilka zostanie w K S W i będzie się dalej bił, bo to jest dla mnie oczywiste, bo on zawsze będzie generował zainteresowanie, będzie popularny, będzie generował kliki, e, ludzie chętnie będą na niego kupować bilety, bo po prostu jest, jest prawdziwy, jest autentyczny, jest charyzmatyczny. Natomiast, y, zwycięstwo nad Martinkiem myślę, że pobudzi jego wyobraźnię do tego, żeby piąć się w tym rankingu kategorii ciężkiej organizacji K S W.
I tu postawimy kropkę, czekamy na ten Tatar.
Czekamy na tatarka, tak. To był dobry tatar, w takiej chyba misce jak z lat osiemdziesiątych, takiej z tego co pamiętam metalowej, w tej lodówce, y, hotelu blisko Barclays Center w Nowym Jorku.
Zawsze ten sam.
Zawsze ten sam. Dziękuję bardzo.